GPW Trader to platforma do nauki inwestowania. Dzięki niej nauczysz się inwestować w akcje, ETF-y i kontrakty terminowe. Po zalogowaniu do wyboru masz kilka przydatnych funkcji. Na początek sprawdź, co masz w portfelu. Ta zakładka prezentuje informacje dotyczące rachunku. Tu zobaczysz ostatnie operacje dokonane na rachunku. Na końcu znajdują się informacje o posiadanych w portfelu akcjach, ETF-ach i kontraktach terminowych. W kolejnej sekcji możesz przeglądać aktualne notowania. Najpierw możesz przejrzeć aktualne dane z rynku, a niżej listę obserwowanych instrumentów. Sekcja Rynek prezentuje wybrane indeksy giełdowe. A na koniec zobaczysz największe wzrosty, spadki, obroty i najchętniej kupowane instrumenty. W sekcji Historia znajdziesz zapis wszystkich operacji dokonanych na rachunku. Tu dostępny jest harmonogram oraz ranking uczestników szkolnej internetowej gry giełdowej. Kiedy już wiesz, jak to działa, czas złożyć pierwsze zlecenie. Wybieramy rodzaj zlecenia, kupno lub sprzedaż, instrument, wolumen, typ zlecenia, limit oraz ważność. Po kliknięciu Przelicz otrzymamy informację o wartości zlecenia i prowizji. Pozostało już tylko złożyć zlecenie. Zlecenie znajdziesz w portfelu w sekcji Oczekujące. Jeśli masz pytania dotyczące funkcjonowania serwisu, to zajrzyj do instrukcji. Aby dowiedzieć się więcej o działaniu rynku i notowaniach, skorzystaj z platformy edukacyjnej. Znajdziesz tam filmy, kursy e-learningowe i inne materiały. Możesz zdobyć cenne nagrody oraz bonusy, które będą się liczyć w grze. Wszelkie informacje o zasadach, nagrodach i terminach znajdziesz w regulaminie. Powodzenia w szkolnej internetowej grze giełdowej.